Zastanawiałem się, jak wybrnę z problemu swojej obecności tutaj. Mianowicie miałem problem z identyfikacją, czy też legitymacją swojej obecności. Reprezentuję polską kinematografię tym razem. Wielu osobom spośród tych, którzy tutaj są dzisiaj, jest nam dość blisko. Producent i reżyser Quo Vadis. Wiem, że tutaj pani artystycznie będzie dzielić się z nami swoimi doświadczeniami i tym, co ma nam do zaoferowania. Tymczasem ja, wracając do tego pytania, które pan zadał, musiałem sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ja w ogóle mam tytuł do tego, żeby tutaj być, skoro reprezentuję tak specyficzną um, dziedzinę, jaką jest kinematografia, polskie kino. Nie wierzę w to, żeby ktokolwiek z Państwa miał wątpliwość, że kino w ogóle generalnie jest na ostrym zakręcie, a co dopiero na zakręcie dziejowym, bo tego wszyscy, wszyscy jesteśmy beneficjentami. Padło tyle ciężkich, choć trafnych często spostrzeżeń dotyczących tego, jak się sprawy mają, że trudno to generalizować, a ponieważ atmosfera wyraźnie się zagęszcza, więc ja pójdę na daleko idące skróty w tym, z czym przybywam do Państwa. Tutaj Monsignore a spowodował tytuł mojego, mojej obecności. Ja to pozwolę sobie na, nazwać tryptyk pod tytułem Pamięć i tożsamość, oczywiście z całą pokorą wobec osób, osoby, która to w naszą kulturę wpisała. Wszyscy wiemy oczywiście, o kogo chodzi. Chodzi mianowicie o to, że właśnie na tym ostrym generalnie zakręcie dziejowym pojawiliśmy się w bardzo oryginalnych okolicznościach z trzema przedsięwzięciami, które z całą pewnością to środowisko zainteresuje. Pierwszym z nich jest krótka moja rozmowa podczas prezentacji Dywizjonu trzysta trzy na Jasnej Górze, kiedy ojcu Leganowi powiedziałem, jak to jest możliwe, że w polskiej kinematografii nie ma obrazu opowiadającego o cudach, które tam się wydarzyły. Oczywiście są i księgi mocno zapisane przez wybitne postaci, jest cały szereg dokumentów, ale nie ma filmu fabularnego.
Będę opowiadał, jak się opowiada w kinie. Cięcie. Od tego momentu mija kilka lat, dostaję telefon od Jacka Samojłowicza. Scenariusz gotowy. Bierzemy się do roboty. I tutaj ja Państwu zostawię tak na pamiątkę swojej obecności rzeczone cuda jasnogórskie. O tym, proszę Państwa, będziemy robili film fabularny. To pierwsza część tryptyku, o którym pozwalam sobie pozwolić pamięć i tożsamość. No chyba to jest zupełnie oczywiste, że w naszych sercach, sercach Polaków, cuda jasnogórskie i sam akt pielgrzymowania w to miejsce jest czymś zupełnie fundamentalnym, a jakże to ma głębokie przełożenie na Polonię i Polaków rozsianych na całym świecie. To pierwsza sprawa. Druga, znacznie delikatniejsza, otóż mająca swoje bardzo osobiste przełożenie, związane z Nowogródkiem, dzisiejsza Białoruś. Otóż jak z pewnością Państwo wiecie, tam rozegrał się gigantyczny dramat wojenny, mianowicie siostry zakonne Nazaretanki odebrały, y, od, pozwoliły odebrać sobie życie, zostały rozstrzelane za stu dwudziestu mieszkańców tego miasteczka. I tu sprawa jest o tyle głębsza, że, że kiedy mówię pamięć i tożsamość, to również wspominam swojej świętej pamięci już mamusie i, i, i babcie, które stamtąd pochodzą. Więc to jest rykoszet taki bardzo osobisty, ale oczywiście nade wszystko, nade wszystko hołd złożony męczeństwu zakonnic Nazaretanek. Film będzie nosił tytuł Ballada Nowogródzka i e, mam nadzieję, że w bardzo szybkim czasie doktor Krzekotowska zadba o to, żeby ten tryptyk był projektem, może nie tyle projektem, ile czymś w rodzaju flagowego przedsięwzięcia związanego ściśle z Kongresem Polon- Polaków.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Działa, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.